Dzień dobry Państwu. Dzisiaj moim gościem jest Marcin Łączyński, który jest głową przede wszystkim analityczną w naszym towarzystwie. Oprócz tego socjolog, pasjonat gier, ludolog i tak naprawdę osoba wielu talentów i wielu pasji.
Części jeszcze nieodkrytych.
<laughs> Części jeszcze nieodkrytych, tak. Spotkaliśmy się po to, żeby w taki przyjazny sposób naświetlić naszym słuchaczom, naszym widzom, jak wygląda analiza projektów, które Laboratorium Badań Medioznawczych przeprowadza. Nie przez przypadek znajdujemy się w naszej sali, takiej głównej sali eksperymentalnej na Dobrej 55, gdzie od niedawna stacjonujemy. Jest to sala przeznaczona do pomiarów biometrycznych, głównie do pomiarów z wykorzystaniem wirtualnej rzeczywistości. No i może korzystając z tego, że jesteśmy w tej sali, to najpierw byśmy zaczęli od pogadania na temat tego, co możemy z takiego projektu z użyciem wirtualnej rzeczywistości, na przykład robiliśmy teraz taki ciekawy projekt w ostatnim czasie z użyciem symulatora drona FPV, co możemy z takiego projektu wyciągnąć na podstawie danych, które zapisujemy.
No w zasadzie bardzo dużo możemy wyciągnąć. Możemy jakby do tego podejść na bardzo różne sposoby, takie od strony analitycznej, bo z jednej strony możemy spojrzeć po prostu na same dane ilościowe, no, które mówią nam coś na przykład o reakcji na bodziec, którego używamy w przypadku danego projektu. No takim bodźcem może być tak naprawdę w rzeczywistości wirtualnej cokolwiek. Tak? To może być już, patrząc nawet na historię naszych projektów, to może być proces sterowania dronem, może to być udział w lekcji szkolnej prowadzonej w wirtualnej rzeczywistości, może być to udział po prostu w aktywności społecznej, tak jak spędzanie czasu w takiej wspólnej przestrzeni, w czymś w rodzaju, nie wiem, jak to nawet nazwać, takiego salonu, miejsca spotkań jakby w rzeczywistości wirtualnej, gdzie ta interakcja między ludźmi jest jakoś nieustrukturyzowana, no albo wręcz nawet może być to forma gry w rzeczywistości wirtualnej, gdzie mamy zasady, mechaniki, to mogą być zarówno gry komputerowe, jak i też gry społeczne, czyli takie, które nie mają żadnego algorytmu czy kodu, który jest potrzebny do ich rozegrania, a po prostu jakby są odpowiednikiem gier imprezowych czy planszowych, tylko że rozgrywanych w wirtualnej rzeczywistości. Więc pierwsze, czego się możemy dowiedzieć, to jak generalnie ten bodziec oddziałuje na odbiorcę, tak? To jest taka podstawowa informacja. No i to w zależności od sensorów, których używamy, to mogą być informacje dotyczące albo poziomu stresu, albo poziomu zaangażowania, poziomu skupienia uwagi, tego, na co są, jak przetwarzane są informacje z takiego bodźca, jak reagujemy na nie emocjonalnie, tam gdzie jesteśmy w stanie jakby zmierzyć oczywiście jakby reakcję emocjonalną, chociaż jakby oczywiście przy wirtualnej rzeczywistości takiej pełnej z hełmem na głowie jest to zadanie utrudnione, bo tam jakby nie możemy tego pomiaru face trackingowego zrobić.
Albo no, w zasadzie wszystkie inne jakby elementy, które jesteśmy w stanie jakby sobie przy użyciu właśnie pomiarów czy to biometrycznych, ale też metod deklaratywnych, tak, bo możemy jakby umieścić w samym eksperymencie przed pomiarem, po pomiarze różne narzędzia badawcze, których badania nam odpowiedzą na pytanie, co myślą, czy jak oceniają różne rzeczy. No i jest też jeszcze jeden rodzaj danych, który jest dla mnie osobiście bardzo ciekawy. To jest taki rodzaj, który jest często bardzo pomijany w analizach, albo może nie tyle pomijany świadomie, co raczej jakby z taką smutną konstatacją, że nie mamy do tych danych dostępu. To są wszelkiego rodzaju dane behawioralne. Czyli poza tym, co ludzie nam powiedzą, to są dane deklaratywne, poza tym, co wiemy, że zareagują od strony zmysłowej, tak jakby w sensie, że wystąpi ta reakcja biometryczna u nich rzeczywiście, którą zmierzymy, czy to za pomocą sensorów GSR, czy za pomocą eye trackera, który mierzy położenie jakby i ruch gałek ocznych i de facto pośrednio jakby też proces jakby takiej świadomej uwagi, jakby, która kieruje wzrokiem. Ale mamy też dane, które są bardzo moim zdaniem ciekawe, to są dane behawioralne, które mówią jakby co ludzie robią faktycznie w tej symulacji. I teraz to jest takie podejście, które troszkę wydaje mi się łączy w sobie taką obserwacyjną metodykę eksperymentów psychologicznych, która jest rzadko używana, wydaje mi się, w innych jakby polach czy w innych obszarach badań. Bo to jest, a jednocześnie, i to jest ciekawe, jednocześnie bardzo często jest używana w praktyce biznesowej, bo kiedy mówimy jakby o testowaniu aplikacji, usług różnego rodzaju cyfrowych, gier, no to tam bardzo dla nas jest ważne to, co ludzie robią, tak? Bo poza tym, że coś mówią, że a, to mi się podobało, to mi się nie podobało, tutaj się mamy dane biometryczne, wiemy, że się zestresowałem albo się nie zestresowałem, to jeżeli jeszcze jesteśmy w stanie ze zrozumieniem odkodować to, co ludzie robią w tym działaniu, no to mamy dodatkową warstwę informacji. To jest taka trzecia jakby warstwa informacji, którą możemy z tymi pozostałymi połączyć, no i odpowiedzieć na pytanie. Ona często jest takim mediatorem też jakby w tłumaczeniu jakby tego, co się dzieje w eksperymencie, bo czasami wiemy, że ludzie się zestresowali, wiemy, że się zdenerwowali, ale nie do końca wiemy, którym elementem. Tak, i teraz jeżeli mamy dane behawioralne, no to tak jak w klasycznych badaniach UX-owych, jakby możemy na ich podstawie postawić mocną, czasami bardzo mocną hipotezę, że ten konkretny element interfejsu, działania, akcja, element zadania, element interakcji społecznej, to on właśnie spowodował jakby to, bo widzimy to w zachowaniu. Tak widzimy na przykład, tak jak w badaniach UX, na przykład błąkanie się jakby po stronie, dlatego też mamy pośrednio dane biometryczne bardzo często, tak, bo tutaj widzimy na przykład w momencie danej interakcji, danego wzorca zachowania rosnący poziom stresu, czy rosnące rozkojarzenie, jakby jeżeli mówimy jakby o danych eye trackingowych, czyli jakby takie poczucie zagubienia czy zestresowania przez to, że jakby ten system nie jest przyjazny, albo że wydarzyło się w nim coś takiego, co wybija użytkownika bardzo mocno z równowagi. To ja bym powiedział, że takie fundamentem jakby w ogóle jakichkolwiek analiz są te trzy jakby obszary danych, no i jakby umiejętna ich integracja i też taka świadoma nie tylko od strony badawczej, ale też od strony projektowej, tak, bo wydaje mi się, że w tych wszystkich badaniach które robimy, takim wspólnym mianownikiem jest to, że my łączymy nie tylko doświadczenie takie stricte naukowe czy teoretyczne, ale też jednak doświadczenie projektanckie, tak? Doświadczenie moje na przykład jako twórcy gier, doświadczenie w części projektów naszych prowadzących jako moderatorów, czy jako osób, jakby, które pracują jakby w różnego rodzaju sytuacjach społecznych, jakby i te sytuacje przenosimy jakby do rzeczywistości wirtualnej. No w Twoim przypadku nawet umiejętność jakby i wiedzę o projektowaniu stron internetowych czy serwisów, bo to też jest jakby coś, co Ty rozumiesz dużo lepiej jakby niż badacz, który z zewnątrz przychodzi jako teoretyk, który nigdy w życiu nie zaprojektował takiego serwisu czy usługi własnoręcznie. No i to jest jakby, wydaje mi się, taki bardzo cenny wkład, który jesteśmy w stanie dołożyć do interpretacji tych danych, mając oczywiście te trzy zbiory, jakby, które możemy później między sobą crossować. No albo czasami musimy sięgnąć też po eksperymenta zewnętrznego, tak jak w projekcie o dronach, o którym opowiadałeś, to nikt z nas nie miał <laughs> akurat tych kompetencji, no i tam musieli to zrobić zawodowi piloci, którzy wsiedli do naszego symulatora i powiedzieli, to działa lepiej, to działa gorzej, to zadanie jest realistyczne, to nie jest realistyczne. Całe szczęście mieliśmy jakby i pilotów, ale też jakby ludzi, którzy z doświadczeniem wojskowym jakby mają poczucie jakby takich i wiedzę o tym, jak praktycznie wygląda wykorzystanie takich urządzeń jakby w praktycznych zadaniach operacyjnych. No i tą wiedzę później przekuwamy w hipotezy, jakby w umiejętność analizy danych, ale jakby fundamentem są dane, to, że musimy te dane mieć poprawnie i dobrze zebrane.
No właśnie, powiedziałeś troszkę o tej fazie projektowania, więc trochę nawet wyprzedziłeś moje kolejne pytanie, które do Ciebie miałem. Czy mógłbyś przybliżyć tak naprawdę od zarodka, od samego początku, jak wygląda taka typowa praca nad projektem? Na przykład w przypadku tego projektu dronowego, to tak naprawdę była już nasza kolejna iteracja podobnego projektu skupionego na badaniu gier, czy też to gier 2D, czy to też osadzonych w wirtualnej rzeczywistości. Jak twoim zdaniem na podstawie naszych dotychczasowych doświadczeń, na podstawie tych projektów taka wzorcowa praca nad projektem powinna wyglądać?
Znaczy, no, przede wszystkim zaczyna się od celu jakby i od potrzeby, tak? No bo jakby jeżeli nie rozumiemy do celu, do którego idziemy, to w zasadzie każde miejsce, do którego dojdziemy, będzie dobre, bo jakby w sumie tak nie wiedzieliśmy, dokąd szliśmy. No więc żeby uniknąć tego zjawiska, no to musimy dokładnie wiedzieć, co chcemy osiągnąć. Mieć najlepiej jakiś benchmark tak rozumiany jako punkt odniesienia tego, czy są badania na ten temat, czy w ogóle mamy taką totalną jakby lukę wiedzową, jakby nic z tego obszaru nie było badane. I to w zależności od różnych naszych projektów ta luka jest większa lub mniejsza, ale ona nigdy nie jest pełna, tak? To nigdy nie jest tak, że w ogóle nikt się nie zajmował danym tematem. Więc przykładowo na przykład dla projektu dronowego, no to był dość duży przegląd literatury, który zrobiliśmy na temat badań w ogóle funkcjonowania kokpitów, wszelkiego rodzaju paneli sterowania, zachowania człowieka w symulatorach lotniczych, konstrukcje symulatorów. No jakby lotnictwo jest technologią, która się rozwija już od dobrze ponad 100 lat, no i wiedza na ten temat jest ogromna, więc jakby tutaj tych danych, od których mogliśmy się odbić, nawet tak jak powiedziałem, nie będąc ekspertami w zakresie projektowania akurat Doświadczenie w projektowaniu symulacji mamy duże, ale akurat nie symulatorów lotniczych, natomiast jakby tutaj pula wiedzy na ten temat jest z tego obszaru bardzo duża. No więc jakby znając cel, jakby musimy też sprawdzić jakby co było z tego obszaru robione. To też nam trochę pozwoli zwalidować nasz cel, bo czasami może być tak, że może się okazać, że coś nam wydaje się ciekawe, ale jak wykonamy bardzo duży jakby desk research, to się okaże, że w zasadzie to, jak postawiliśmy tezę, już ciekawe nie jest, bo na przykład jest kilkadziesiąt jakby, no kilkadziesiąt to jest dobra sytuacja, bo co najmniej kilka porządnych badań na ten temat, jakby, które się jakby pokrywają, więc jakby nie ma tutaj jakichś niezgodności czy takich kontrowersji, które wymagałyby dalszych badań z jakiegoś konkretnego obszaru, no więc ten research też pozwala nam doprecyzować nasze badania, bo pokazuje, że na przykład owszem, nasz obszar zainteresowania jest ciekawy, ale w jednym konkretnym aspekcie, czy jakaś jedna teza, czy jedno zastosowanie nie jest przebadane albo budzi kontrowersje w dalszym ciągu, tak? To znaczy, że nie ma badań, które jakby jednolicie by pokazywały zachowania ludzi w danej sytuacji. No i to jest wtedy ciekawy obszar do badania, tak? No później jakby musimy sięgnąć po kompetencje, w przypadku akurat tego, co robimy w laboratorium, wydaje mi się bardzo mocno po kompetencje projektanckie. Czy to, jeżeli mówimy o badaniach takich stricte medioznawczych, to mimo wszystko jakby wykorzystujemy tam bardzo dużą wiedzę, którą wszyscy jakby w naszym zespole mają na temat funkcjonowania mediów, konstrukcji przekazów medialnych i dystrybucji, czy w takich projektach bardziej interaktywnych, growych, czy dotyczących jakby specyfiki różnego rodzaju mediów cyfrowych. No tam jakby sięgamy też po doświadczenia projektanckie. Tam staramy się jakby stworzyć bodziec, który będzie po pierwsze jakby odpowiadał na nasze pytanie, tworzył, odzwierciedlał sytuację problemową, którą chcemy przebadać i będzie to robił w sposób realistyczny, tak? Czyli będzie to robił od strony technicznej realistycznie, to znaczy krótko mówiąc ten scenariusz na przykład lekcji w wirtualnej rzeczywistości, który będziemy robić, faktycznie będzie z wykorzystaniem profesjonalnych narzędzi, według profesjonalnej metodyki przygotowania takich zajęć, a nie będzie jakimś naszym wyobrażeniem na ten temat. Znaczy w przypadku dronów jakby tak samo jakby musimy to przełożyć teraz na oprogramowanie. No później jakby jest kwestia konstrukcji tego bodźca, ona czasami jest prosta, jeżeli mówimy o badaniach, znaczy prosta. Nigdy nie jest prosta, ale jest relatywnie jakby mniej wymaga nakładu pracy, jeżeli na przykład jest kwestią, nie wiem, percepcji czy redakcji jakiegoś newsa na przykład. To są te projekty, które teraz robimy akurat nie w wirtualnej rzeczywistości. No i tam mamy bardzo dużo, ale to i tak, w sensie nawet jeżeli mówimy o redakcji prostej depeszy, to sam wiesz jakby ile godzin jakby pracy wymaga wypracowanie jakby tego narzędzia i tego finalnego bodźca. No a jeżeli mówimy o większych projektach, takich właśnie jak symulator dronów FPV, no to są w zasadzie projekty, które cały semestr trwa ich realizacja. No prawie 3 miesiące jakby pracowaliśmy nad pierwszą wersją tego symulatora, która ma bardzo dużo funkcjonalności jakby zbliżonych do symulatorów takich komercyjnych, no ale ma też tylko na przykład jeden poziom, jakby nie ma możliwości generowania jakiejś dużej ilości map, no bo to gdybyśmy coś takiego dodali, to mielibyśmy faktycznie już produkt, który moglibyśmy komercjalizować. No a nie to jest celem, tak? Naszym celem jest jakby uzyskanie wiarygodnego bodźca i też nauczenie się wielu rzeczy przy okazji, bo przy okazji tego projektu bardzo dużo się też nauczyliśmy w ogóle jakby o projektowaniu dla wirtualnej rzeczywistości, o fizyce. No, bardzo to był jakby ciekawy i rozwojowy projekt, więc no jak mamy już ten bodziec zaprojektowany, to wtedy wpuszczamy to wszystko na, że tak powiem, bęben z maszyny badawczej, to znaczy najpierw jakby oczywiście musimy uzyskać wszystkie zgody komisji etycznych, wytłumaczyć jakby sens naszego projektu jakby różnym jakby ciałom uniwersyteckim, które to regulują, no i po uzyskaniu akceptacji pracujemy z ludźmi, <clears throat> uzyskujemy dane o ich zachowaniach, reakcjach, no a później w miarę tak kompleksowo, jak jesteśmy w stanie, staramy się to analizować.
No właśnie, i nawiązując do tej analizy teraz, jeśli miałbyś wymienić najbardziej frustrującą rzecz w trakcie wykonywania analizy, to co to jest? Na czym najczęściej się potykasz? Przy jakich czynnościach siarczyście klniesz gdzieś tam pod nosem?
O, to jakby to jest dobry temat, na który się mogę odpalić. Najbardziej jakby mnie denerwuje, jak nagłówki plików z danymi jeden ma 25 wierszy, a drugi 26 i muszę zrobić skrypt, <laughs> który będzie w jakiś bardziej logiczny sposób identyfikował jakby zawartość pliku, a nie tylko po prostu odcinał 25 albo 26 wierszy. To mnie najbardziej męczy, bo ja lubię proste rozwiązania w analizie, a niestety duża złożoność jakby rozwiązań analitycznych, których używamy, oznacza też, że jakby jest dużo wysiłku związanego z integracją danych. To tak naprawdę jest największe wyzwanie jakby w naszym laboratorium. To, że mamy dane zarówno deklaratywne, dane biometryczne, dane behawioralne, często o bardzo dużej częstotliwości, bo w tym roku właśnie w symulatorze dronowym jakby zastosowaliśmy częstotliwość jakby raportowania pozycji drona z 10 razy na sekundę, no ale mamy też urządzenia, które raportują dużo bardziej. Tak, mamy eye trackery, które osiągają ponad 250 Hz i to jest jakby w takim regularnym zapisie dobrej jakości, czyli de facto 250 jakby punktów danych na sekundę jakby zbieramy. No i teraz jeżeli różne z tych danych są jeszcze w różnej częstotliwości, no to jakby synchronizacja tego jest zawsze zabawą. Sprawdzenie jakości sygnałów, odsianie sygnałów, które są wadliwe, jakby wyczyszczenie tego, usunięcie wszelkiego rodzaju outlierów, artefaktów pomiarowych. Na szczęście jakby wydaje mi się, że już po latach mamy na tyle dużo doświadczeń, wiemy, który sprzęt jakby jest bardziej problematyczny i tego staramy się unikać, jeżeli go bardzo nie musimy używać. W takim sensie, że jakby dokłada nie że jest wadliwy, ale że wymaga bardzo, bardzo dużo postprocesingu, czasami takiego, który no jest ogromnie czasochłonny, nieproporcjonalnie w stosunku do uzysku jakby jakości tych danych, które pozyskujemy. No więc jakby, ale powiedziałbym, że największym wyzwaniem zawsze jest integracja, jakby ogarnięcie tych danych, sprawdzenie, czy we wszystkich plikach jest to, co powinno być z taką częstotliwością, bez błędów, artefaktów, odsianie i później połączenie tego w jeden zbiór danych, który można update'ować. Tak. No są jeszcze takie perełki, które ja się zawsze, jeżeli się mam odpalać, to mogę się <laughs> odpalić, bo jakby są jeszcze zawsze do tego błędy ludzkie, ale na szczęście wydaje mi się, że jakby od tych ostatnich 4 lat, jak jestem w laboratorium, to wydaje mi się, że tych błędów jest bardzo niewiele. Czasami jeszcze jakieś stare projekty takie wypadają na mnie z szafy, gdzie są różne dziwne jakby rozwiązania zastosowane. Nie tyle błędne, co czasami nie do końca dobrze przemyślane. Ale teraz wydaje mi się, że jakby już mamy taki ten pipeline, że nie ma tych uciążliwości, tak, bo to nawet nie nazwałbym tego błędami, ale to są po prostu właśnie rzeczy, które ktoś może zrobić, nie myśląc trochę później o procesie analizy czy o wykorzystaniu danych, o ich takiej żywotności długoterminowej, które bardzo dużo czasu kosztują później na przykład poprawnej integracji albo oczyszczenie tych danych.
A odbijając troszkę to pytanie w drugą stronę, jaki jest ulubiony etap analizy w trakcie twojej pracy i jeszcze powiązane z tym pytanie, którego rodzaju sensor jest najprzyjemniejszy do obróbki? Czy to będzie okulografia, czy to będzie może galwaniczna reakcja skóry, czy może face tracking, a może jeszcze coś innego, może coś deklaratywnego na przykład?
Ja bym powiedział, że dla mnie najprzyjemniejsze jest zawsze wymyślanie kreatywnych form wizualizacji, dlatego że dane, z którymi pracujemy, są danymi o bardzo wysokiej częstotliwości, mamy bardzo dużo respondentów, te grupy respondentów się różnicują między sobą, więc doświadczenia w korzystaniu z jakiegoś typu mediów, wieku czy różnych innych jakby jeszcze zmiennych demograficznych, to nagle jakby te porównania się robią bardzo kompleksowe, a tak kompleksowe porównania się generalnie średnio wizualizują, w sensie to trzeba używać jakichś bardzo złożonych form wizualizacji, więc zawsze znalezienie takiej najprostszej, najwygodniejszej formy wizualizacji dla tego, co się wydarzyło, to jest wyzwanie. No i w sumie chyba taki największy pytanie jakby ulubiony <laughs> sensor. To jest straszne, że mam ulubiony sensor. <laughs> To dużo mówi o naszej pracy. To powiedziałbym, że po tym roku to zdecydowanie jest GSR, czyli reakcja skórno-galwaniczna. Dlatego, że na testach, to jeszcze nie są docelowe eksperymenty, ale na testach z projektu dronowego udało nam się zrobić bardzo takie dobre, czyste pomiary GSR, bez żadnych artefaktów, szumów, z bardzo wysoką jakością sygnału i okazało się, że <clears throat> kiedy mamy dane o pozycji drona w formie współrzędnych X, Y, Z, to możemy z tego zrobić wspaniałą wizualizację, która jest jakby moim absolutnie topowym osiągnięciem w tym roku. To znaczy wykres, który pokazuje krzywą na wykresie trójwymiarowym, który de facto jest, która jest de facto odpowiada trasie lotu drona i jednocześnie kolorujemy ją w zależności od tego, jaki efekt biometryczny zachodzi w danym momencie. No tutaj najciekawszy jest oczywiście GSR, czyli jakby poziom jakby tego elektrooporu skóry, bo no on nam mówi jakby o czym nam mówi od strony psychologicznej, to jest kwestia bardziej złożona, ale zdecydowanie mówi nam o pobudzeniu jakby osoby badanej. No i jest bardzo ciekawym jakby narzędziem, kiedy możemy zobaczyć jakby kolor, tak jakby czy temperaturę tego pobudzenia w połączeniu jakby z rodzajami manewrów, które są wykonywane w powietrzu i widzimy to wszystko na jednym interaktywnym trójwymiarowym wykresie. To lubię robić najbardziej, w sensie wymyślać takie formy wizualizacji, które pokażą, pozwolą się przebić przez ten jakby gąszcz danych bardzo, bardzo złożony, bardzo wielozmiennowy, no i powiedzieć o nim coś sensownego albo porównać.
Z punktu widzenia pracy w laboratorium od lat, najbardziej ulubiony projekt i najmniej ulubiony projekt.
Czy ja wiem, czy mam nieulubione projekty? Był jeden projekt, który mnie sfrustrował, ale to jest właśnie tak jak mówię, to jest projekt, który odziedziczyliśmy sprzed bardzo, bardzo wielu lat. To były słynne roślinki, które są jakby moim jakby <laughs> memento jakby i nemezis jednocześnie jakby projektem memento, żeby tak nie robić, i nemezis, bo jakby zmarnowałem na nich blisko 30 godzin jakby tylko dlatego, że ktoś wpadł na genialny pomysł użycia nazw kwiatów. Nie wiem do dzisiaj, jak znajdę, jeżeli Państwo to oglądacie i to wy zrobiliście, to przysięgam, że jak znajdę tą osobę, która to zrobiła, to się z nią policzę. Dlatego, że jak się okazuje, to prosta, to jest dobry przykład jakby tego, jakby, że czasami analityka to są super ciekawe, kreatywne rzeczy, a czasami to jest po prostu zgrzytanie zębami jakby i płacz, kiedy się okazuje, że mamy nazwy kwiatów zastosowane jako etykiety do opisania w trzech zbiorach właśnie tak. Mieliśmy trzy różne zbiory, które trzeba było zintegrować badanych. No tylko problem jest taki, że one nie są zapisane konsekwentnie, bo są zapisane różnymi znakami, czasami z polskimi literami, czasami bez, czasami ze spacjami, czasami z nadmiarowymi spacjami, czasami z, co tam jeszcze, a no to jeszcze oczywiście z błędami w kodowaniu, bo nie wszystkie pliki były kodowane jako UTF-8, tylko niektóre były inaczej. Więc te Z, które w jednym sytuacji było poprawne, w innej było zupełnie niepoprawne. I teraz jak chcieliśmy to wszystko automatycznie sfiltrować, zmerdżować, de facto każdy plik trzeba było ręcznie zmienić nazewnictwo, zmienić etykiety, wszystkie są tam zastosowane. No, zmarnowałem dobre kilkadziesiąt godzin jakby na tej błędnej, w sumie niepotrzebnej decyzji, bo wystarczyło po prostu ponumerować te badania od 1 do 72 i to też by spełniło tą rolę. No, także do dzisiaj nie wiem, nikt się nie chce przyznać, jakby kto wymyślił ten pomysł z kwiatami. No, więc to nie wiem, czy to jest nieulubiony projekt, ale to jest taka pojedynczy największy spike frustracji, który miałem.
A ulubiony?
Ulubione zdecydowanie to są wszystkie projekty, które robimy z Akademią Wojskową Saint-Cyr, bo są projektami growymi, są projektami, w których pracujemy na silniku Unreal, więc takim czymś, co jest jakby takim rynkowym standardem w tej chwili, jeżeli chodzi o projektowanie gier. No i mamy wypracowany taki projekt, że przez kiedy mamy kadetów, którzy z nami pracują, oni są w stanie zrobić bardzo fajne rozwiązanie, w sensie aplikację, w stanie tę aplikację przebadać i mamy dostęp do pełnego zaplecza. To jest coś, co bardzo rzadko się udaje zrobić na uczelni, gdzie mamy de facto pełną swoją grę z pełnym recordingiem behawioralnym tego, co się dzieje w symulacji i możemy robić coś, co firmy growe robią u siebie na potrzeby testów, czyli tak zwane Game Analytics, to jest taka zautomatyzowana analityka przebiegu gry, no to my mamy do tego dostęp jako uniwersytet. To jest dla mnie taki chyba najfajniejszy feature. Znaczy jest dużo fajnych projektów. Ja zawsze mówię, że ja badałem wszystko, dane to są dane, w sensie ja mogę badać i dane epidemiologiczne, i dane o O, nie wiem, z dziwniejszych projektów, które robiłem w swoim życiu jako analityk jeszcze, zanim wróciłem do laboratoriów, to jeden z projektów dotyczył na przykład wykorzystania podczerwieni w kosmetologii, więc jakby badaliśmy pomiary, które polegały na tym, że urządzeniami kosmetycznymi naświetlano świnie odpowiednio zaaplikowane kosmetykami. No i sprawdzaliśmy, czy zachodzi efekt jakby ten taki kosmetyczny, który powinien występować, który docelowo też zakładamy, że wystąpił u człowieka. Kiedyś analizowaliśmy dane z obszaru fizjoterapii, nawet nie wiedziałem, że tak ciekawie mierzy się jakby to, jak się ludzie reagują na rehabilitację kręgosłupa, to było super ciekawe. Nasze projekty medioznawcze też są bardzo ciekawe. No, projekty, ja lubię dane, w sensie lubię różnorodność, jakby to jest jakby chyba największa dla mnie zaleta laboratorium, że tutaj mimo tego, że zawsze krążymy wokół mediów, to różnorodność tych projektów jest bardzo duża. Teraz mamy projekty poświęcone sztucznej inteligencji, mediom różnym, interaktywnym, wirtualnej rzeczywistości, więc tutaj nie da się nudzić.
Etap projektu, etap analizy, czy może etap finalnego pisania artykułu naukowego bądź raportu, który jest dla Ciebie najtrudniejszy, a który jest najbardziej przyjemny?
Najprzyjemniejsza zdecydowanie jest analiza, a najtrudniejsze jest zawsze pisanie, bo jakby tutaj też wiedzą to u nas w laboratorium wszyscy, że ja mam do pisania stosunek pedantyczny i jakby zawsze mam poczucie, że to jeszcze nie jest wystarczająco dobre i czasami po prostu trzeba stać nade mną z kijem i powiedzieć, że to już jest wystarczająco dobre i że trzeba to złożyć. A ja zawsze jeszcze i tak czuję, że coś powinienem poprawić, więc jakby no nie wiem, czy to można zakwalifikować jako impostor syndrom, czy po prostu jako chęć jednak robienia takiej jakościowej nauki, ale ja z tym mam duży kłopot, żeby się od tego dzieła oddzielić i przestać poprawiać zawsze na końcu. To jest największe wyzwanie.
No i na koniec pytanie, może zaskakujące, ale może też przyjemne. Jakie jest Twoje największe marzenie jako analityka, a może jako projektanta gier, bo wiemy też, że się zajmujesz profesjonalnie projektowaniem gier.
Ja zawsze mówię, że chciałbym popracować jeszcze, bo tego jeszcze nie robiłem, w sensie projektowałem gry planszowe, które jakby się sprzedawały na całym świecie. Robiłem gry edukacyjne, robiłem gry też często w ramach projektów badawczych, które jakby w Polsce jakby komputerowe na przykład, czy pomagałem robić, czy kierowałem zespołami, które robią takie gry. Też z obszaru edukacji. Nie pracowałem jeszcze przy takiej dużej, jakby topowej grze komputerowej. To jest coś, co jeszcze mam taką lukę w CV, którą kiedyś bym chciał zapełnić, ale z drugiej strony jak czytam jakby o kulturze pracy w studiach growych, to nie wiem, czy mnie to zachęca, bo jakby kultura pracy przy grach planszowych i grach edukacyjnych jest zupełnie inna, bo tam po prostu pracujesz jako freelancer, w grach planszowych oddajemy projekt i tak naprawdę trochę o nim zapominamy, a o resztę martwi się wydawca. Na przypadku gier komputerowych to są ciężkie godziny, dziesiątki albo setki godzin crunchu. No i jakby do tej pory jakoś nie zachęciła mnie ta perspektywa na tyle, żeby spełnić jeszcze to marzenie, ale może kiedyś znajdę na to czas, chociaż coraz bardziej wątpię.
Dzięki w takim razie za rozmowę. Moim gościem był Marcin Łączyński, jak widzicie, człowiek, który potrafi z pasją opowiadać o swoich badawczych zmaganiach, ale nie tylko, ale również o pasjach godzinami. Do zobaczenia w następnym odcinku.
Do zobaczenia.